Lampka LED kreślarska. Materiał ten nie jest sponsorowany. Dzisiaj zrecenzujemy sobie lampkę kreślarską wraz z pilotem. Przede wszystkim cechy i funkcje tej lampki. To tutaj widzicie 24 W, maksymalny pobór prądu od 2,7K do 6,5K, temperatura kolorów oraz produkt jest aluminium ABS plus PC. Teraz tak, mamy rozpakowanie. Mamy tutaj lampkę, mamy zasilacz, mamy tutaj do przekręcenia lampki oraz mocowanie, tak zwany zacisk oraz nasze ramię. Ramka, muszę przyznać, wygląda solidnie. Ma trzy panele świecenia, które możemy regulować. Panel dotykowy oraz pilot. Pilot to super magia. To jest tak zwana nasza różdżka, jakby można było powiedzieć w Harrym Potterze. Mamy też instrukcję obsługi w języku polskim ze wszystkimi naszymi funkcjami w lampce oraz instrukcją użytkowania na odwrocie. Teraz tak. Bezcieniowe oświetlenie LED, szeroki panel ma 120 cm, regulacja temperatury barwowej, regulacja jasności, czyli 5-stopniowa, tryb automatyczny, czyli czujnik światła posiada współczynnik oddania barw na poziomie 95%, 6 ruchomych przegubów, dotykowy panel sterowania plus pilot oraz mocowanie na zacisk 63 mm, jeżeli ktoś ma takie biurko grubsze. W drugim pokoju gaśnie. Ten pilot to naprawdę świetna zabawka, bo on jakoś działa radiowo. I zapalę, całe stanowisko jest podświetlone. W zasadzie fajna, bardzo fajna lampka, bo przyda się i do nagrywania, i do recenzji, i może być do nauki, i do wszystkiego w zasadzie. Oszczędza prąd. 24 W. To jeszcze jest takie coś jak magnesik. Ciekawe, czy to działa. Sprawdźmy to. O, zobaczcie. Zaje fajna sprawa. Coś niesamowitego. I to taka stabilne ramię, trzystopniowe. Tutaj mamy, w zasadzie na dole mamy punkt, tu mamy punkt do regulacji i tu na górze. Bardzo fajna rzecz. A jak ktoś nie chce korzystać z pilota, to ma tutaj takie przełączniki fajne. O, nawet to fajnie działa, bo tutaj mamy coś takiego jak ściemnianie. Na przycisk możemy zrobić. Jeszcze wszystkich funkcji nie znam, ale bardzo fajnie to działa. Nawet nie muszę tego przyciskać mocno.
I to jest bardzo fajne, że to są fajne trzy panele, to w zasadzie można obracać tutaj na różne strony, ale tego nie będę robił, ładnie to wygląda teraz. Na trzech panelach jest. I ja się pobawię pilotem, tylko że minus jest taki tego, że no w pilocie niestety brakło baterii, trzeba było baterię dołożyć. Niestety brakło baterii producentowi, nie dodał i trzeba było sobie kupić dołożyć, ale to nie problem. Dla mnie. A co to jest? To jest jakieś... A, to jest jakiś tryb fajno-nocny. Do spania, coś takiego. Albo do czytania. Kto wie. Nawet nie wiem, jak to wyłączyć, chyba tym będę musiał rozjaśnić. O, to jest tryb rozjaśniacza. Szkoda, że nie ma różnych kolorowych paneli, ale to kolorowych kolorów, ale to nie szkodzi. Fajna taka lampka do czytania. Czyli to są tryby świecenia. Bardzo fajne, nie męczy oczów. To możemy obniżyć, to możemy podwyższyć. No, ogólnie fajna sprawa. Jest takie bardzo naturalne światło. No, maksymalnie to już chyba teraz jest 100. Więc i na noc, i w dzień bardzo fajna sprawa będzie. Można grać na pianinie na przykład i ładnie świeci, więc bardzo fajna sprawa. W sumie to minimalnie jest tak. Do czytania coś fajnego, potem sobie zwiększamy, czyli jest minimalnie pierwszy stopień, drugi stopień, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. Dziesięciostopniowa regulacja natężenia światła. Bardzo fajna sprawa się wydaje, naprawdę. Polecam, świetna lampka, naprawdę jestem zadowolony z niej. Teraz zobaczę, bo włączam komputer i zobaczę, jak to będzie się prezentować całe to świecenie, bo zawsze mogę sobie to wyregulować tylko dwie, lewa i prawa, bo prawa i lewa może chodzić, a środkowa już nie. O, przy włączonym komputerze tak to wygląda. A jeszcze sobie odpalę środkową. O, środkowa chodzi. Środkowa to bardziej jakbym tutaj coś na środku robił. Więc bardziej bym sobie może dwie po bokach zrobił. Czyli takie bardziej kameralne, stonowane. Do filmów nawet można sobie odpalić. A jakbym sobie się tak pobawił trochę, to jest do kawy, do kawy to raczej nie. Do komputera tutaj, do czytania tak. Jeszcze do spania. No do spania to nie bardzo, bo teraz to już nic nie widać.
Do komputera sobie odpalę. Do czytania jakbym chciał sobie... O, do czytania też jest bardzo fajna sprawa. Takie rozjaśnienie, bardziej takie lepsze na oczy. A do komputera to jak do pracy. No i muszę powiedzieć, że lampka ładnie wygląda na włączonym komputerze. Jeszcze sobie wezmę tryb, to był czytania. Tak to wygląda. No, fajnie, fajnie. Oczy nie bolą, to jest najważniejsze. Elegancko to widać. A teraz tak filmy wyglądają. No, bardzo, bardzo fajnie, przyzwoicie. Nieźle działa na tej lampce, elegancko, muszę powiedzieć. Ciekawe, jak gry będą działały i chodziły. Czuję się trochę jak na stadionie. Takie oświetlenie z góry jest. Pada na ten sprzęt cały. Fajnie wygląda. Ciekawy jestem, czy podczas grania na przykład jakiejś gry, czy oglądania filmów, czy tworzenia muzyki, ciekawe, czy będą mi oczy bolały od tego, ale to wszystko na recenzji się dowiecie.
A wy dajcie znać, co myślicie o takiej lampce, czy warto kupić, albo napiszcie w komentarzu, z jakich lampek korzystacie. Zostawcie suba, lajka, no i w opisie macie plusy i minusy oraz podsumowanie z lampki.
A tak wygląda lampka z tyłu, za biurkiem. Tak się prezentuje. Całkiem nieźle.
Trzymajcie się, cześć!